Cześć kochani.
Cześć kochani.
Dziś w poszukiwaniu przepisu na rodzinę przyjechaliśmy do Warszawy.
Do Agnieszki i Przemka.
I piątki ich dzieci. To jedni z Was.
Rodzina należąca do społeczności nierozerwalnych. Zapraszamy!
Zapraszamy. Cześć kochani.
Cześć, witajcie.
<laughs>
Bardzo dziękujemy za zaproszenie.
Cieszymy się, że znaleźliście czas, żeby nas odwiedzić.
My cieszymy się, że Wy znaleźliście czas, żeby nas ugościć, bo organizacja czasu w tak dużej rodzinie to pewnie niezła logistyka i o to chcemy Was zapytać.
Tak, jest to wyzwanie. Jest prawda, żeby zgrać wszystkie dzieciaki razem, jest to wyzwanie. Tak, zdecydowanie.
<laughs> Powiedzcie, ile macie dzieci?
Piątkę. Piątkę dzieci.
Piątka dzieci.
Najstarsza ma 9 lat, najmłodsza ma 2 lata.
I są też bliźniaki.
Tak, pięcioletnie bliźniaki.
Aha.
Filipek i Różeczka.
Jaki jest wasz przepis na rodzinę?
Myślę, że miłość. Myślę, że to jest jakby chyba jedyny przepis na rodzinę, który w ogóle ma jakikolwiek sens i rację bytu. Myślę, że niemożliwe byłoby posiadanie piątki dzieci i przeżycie, gdybyśmy ich gdzieś tam w tym wszystkim nie kochali po drodze.
Staramy się spędzać dużo czasu razem. To oczywiście nie wychodzi w praktyce tak, jakbyśmy chcieli, ale bardzo duży na to nacisk kładziemy. Dzisiaj na przykład, nie wiem, czy powinnam to mówić, ale dzisiaj robimy wagary dzieciom, <laughs> żeby robić taki dzień rodzinny i na urodziny od nas nie dostają prezentów, tylko jakieś wspólne wyjście. Starsze dzieci od 5 roku życia mogą chodzić do kina, więc idziemy z czwórką starszych dzieci do kina na film, który chciały, a żeby właśnie nie były takie przemęczone, zmęczone, żeby to była radość dla wszystkich, dlatego właśnie trochę wagorujemy od placówek. No i to się właśnie przejawia ta miłość w takich drobnych właśnie rzeczach, a to staramy się jeść wspólnie posiłki. Mój mąż od 10 lat, czy 11, jak jesteśmy małżeństwem, w każdej pracy walczy o to, żeby ta rodzina była na pierwszym miejscu. Przez to też nawet raz został zwolniony, bo komuś się nie podobało, że szybciej wychodzi z pracy niż wszyscy pozostali.
Nawet nie to, że szybciej, o czasie.
O czasie, tak.
A to też jest jakby ważne w kontekście chociażby powrotów do domu, nie? Ja pracuję na co dzień w agencji reklamowej, tak więc to jest taka praca, która rzeczywiście jest wymagająca. Człowiek wraca mocno zmęczony po tych 8 godzinach i mam taki sposób, że po prostu wracam do domu i kładę się na ziemi, nie? I teraz ja leżę, więc jest okej, A dzieci dzięki temu mogą po mnie trochę poskakać i też są z tego zadowolone. I to jest taka sytuacja win-win, nie? Wszyscy są <laughs> zadowoleni, ja odpoczywam trochę, one są w stanie nacieszyć się tym, że tata jest w domu, tak?
To jest nasza ulubiona w ogóle rodzinna zabawa, zabawa w lwa. Przybiera różne warianty, w każdym razie, no to głównie Przemek się bawi z dziećmi, to takie przewalanki.
Czy w ogóle lubię te zabawy, w których mogę leżeć, tak, to jest <laughs> rzeczywiście prawda.
<laughs>
Chciałam powiedzieć Ci, tato, że nie jesteś w tym odosobniony. Myślę, że to taka przypadłość tatów, że wybierają takie zabawy. Chciałam nawiązać do tych posiłków. Powiedzieliście, że ważne jest dla Was spędzanie czasu też przy stole. Jak rozumiem, posiłki staracie się jadać wspólnie. Posiłki, które przygotowujesz dla siedmioosobowej rodziny, są pewnie gotowane w bardzo dużych garnkach. Jak sobie z tym radzisz? <laughs>
Nie, <laughs> tu masz złą wizję rzeczywistości.
Jedzą mało jeszcze? Są małe.
Nie, jedzą już dużo, ale jednak może dlatego, że rzadko robię w garnkach, nie wiem, albo tylko część robię w garnkach, albo na przykład robię w dwóch garnkach. Jak przyjeżdża moja mama i nas wspomaga, ona mieszka daleko stąd, ale jak przyjeżdża, to właśnie wtedy gotuje w 12, mamy 12-litrowy garnek, tak, zgadza się, i wtedy zupę gotuję w 12-litrowym garnku, ale to de facto tylko ona używa tego garnka. Ja na co dzień nie stosuję jednak ziemniaczki, czy jak robię coś w piekarniku, to też piekarnik jest duży.
Czy macie jakieś sposoby na tą organizację czasu dnia, czasu tygodnia?
My się trochę tego jeszcze uczymy i to de facto w każdym roku jest inaczej, bo w tym roku dzieci są w 3 placówkach różnych i mój mąż zaczął chodzić, o 7 wychodzić z domu, więc ja sama przygotowuję, jak my o 7 wstajemy, to on wychodzi, więc przez tą godzinę do 8 więcej musimy wyjść, to sama wszystkie dzieci przygotowuję. No i po prostu musieliśmy nauczyć się funkcjonować. Myślę, że teraz nam to w miarę dobrze wychodzi, nawet już 40 minut się wyrabiamy, więc jak stanę nawet 20 po, to już nawet dajemy radę.
Natomiast jakby to, co jest istotne, wydaje mi się, to takie rytuały dnia.
Tak.
To znaczy rzeczywiście jakby pomimo tego, że nie jestem w stanie gdzieś tam w porankach pomóc, to bardzo wyraźnie to widać w tych też okresach jakby popołudniowych, wieczornych, gdzie jest godzina kolacji, jest godzina mycia i wszystkiego po kolejnie. Tak więc jakby taka stałość w tych rytuałach, że jest konkretna godzina i jej się trzymamy, czasami nawet bardzo mocno i tak jakby radykalnie, nie? To jest coś, co rzeczywiście pomaga to w jakiś sposób poukładać i też sprawić to, że na koniec dnia dzieci lądują w łóżkach, my też mamy wtedy możliwość pobycia chwilę ze sobą, nie?
Nasza rodzina to jest nasza wspólna odpowiedzialność, nasz wspólny porządek, że to wszyscy mamy dbać, to nie jest tylko mama od tego, to nie jest tylko tata od tego, tylko że to wszyscy mamy robić. Asia ostatnio też ma takie coś, że nawet włącza się w czesanie rodzeństwa.
I to jest fajne i bardzo pomocne. Staramy się tak robić, żeby nie tylko najstarsza pomagała, ale każde pomagało sobie też nawzajem, nawet rówieśnicy, bliźniacy, żeby sobie pomagali.
My też mamy taką potrzebę, żeby z jednej strony oczywiście jakby korzystać ze wsparcia dzieci wtedy, kiedy to jest możliwe, ale z drugiej strony staramy się też tego jakby nie nadużywać. Staramy się, żeby te starsze też miały możliwość bycia dziećmi, a nie tylko jakby, żeby były wybijane od samego początku w taką rolę tych małych rodziców, które gdzieś tam mają za obowiązek pomóc, wesprzeć, wiecie, pozmywać, ugotować obiad i tak dalej, i tak dalej.
Myślę, że mam podobne odczucia, ale myślę, że też przebić wśród tych dzieci również próbuje się mąż, który nie woła mamo, tylko żono, <laughs> znajdź dla mnie chwilę wieczorem.
No właśnie, jakie miejsce w waszej hierarchii rodzinnej odgrywa małżeństwo, wasza relacja?
To jest tak, że tak jak mówiliśmy o tych rytuałach, to jest też tak, że dzieci mają świadomość tego, że po godzinie 20 jest czas dla rodziców i nawet jeżeli część dzieciaków, tych starszych, jeszcze nie ma jakby obowiązku gaszenia światła o tej 20, to mają świadomość tego, że to jest czas dla rodziców. One są wtedy w swoim pokoju, tak? Robią swoje rzeczy.
Teoretycznie przynajmniej.
No teoretycznie tak jakby...
Ale jak wychodzą z tego pokoju, to też mają jasny komunikat, nie?
Tak, teraz jest czas dla rodziców, nie? I czas dla rodziców to jest argument, którego używamy od po prostu nie pamiętam kiedy.
Koniec.
Staramy się, żeby ten czas dla nas był, bo jakby widzimy też, mając piątkę dzieci, że bez tego czasu dla nas, dla budowania naszej relacji, to wszystko nie ma sensu. Bardzo mocno to odczuliśmy, zwłaszcza wtedy, kiedy pojawiły się bliźniaki, które pomimo tego, że były naszym trzecim i czwartym dzieckiem, więc wiedzieliśmy już mniej więcej, jak się te dzieci obsługuje, jak zrobić tą jakby pieluszkę i tak dalej, i tak dalej, to mimo wszystko bliźniaki to był ogromny, ogromny wysiłek, stres z tym związany i tak dalej, i tak dalej. Też i jakby takie jakby konieczność dużej ilości rzeczy, które się wtedy działy. I do tej pory gdzieś tam odczuwamy skutki tego, że troszeczkę zaniedbaliśmy siebie w tym wszystkim. Nie?
Ja w tym miesiącu pracuję nad tym, żeby tak w pierwszej kolejności, jak mąż wróci z pracy, się z nim witać, a nie tam zajmować się robieniem kolacji, bo to mniej więcej jest ta pora, czy jakimiś rzeczami. Zawsze staram się, wiem, że mój mąż lubi wrócić do takiego w miarę ogarniętego domu, żeby nie było tu strasznego bałaganu.
Przy piątce dzieci, nie? <laughs>
Już nie mówię, że musi być posprzątany, tylko taki w miarę ogarnięty.
Ja z kolei z drugiej strony staram się nie zostawać po godzinach. Też wiem, że Agnieszka, kiedy jest jakby w domu z piątką dzieci, to też to jest męczące jakby zadanie. I też jakby w związku z tym staram się, żeby nie przesiadywać pracy w oczekiwaniu, że dzieci wreszcie pójdą spać, nie? Tylko starać się wracać tak, żeby być w stanie włączyć się w to życie rodzinne.
Ja jako tata, który właśnie czeka na takie atrakcje w domu, chciałem zapytać o te liny, które zwisają z sufitu.
Zrobiliśmy zarówno jakby drabinki, jak i linę, jak i ściankę wspinaczkową. Jakby nasze dzieciaki są żywe i też jakby widzimy to, że dzieciaki po prostu mają potrzebę ruchu. Widzieliśmy, że dzieciaki tam, wiecie, się wspinają na łóżko piętrowe, po szafkach, wyciągają jakieś książki z najwyższych półek. Doszliśmy do wniosku, że jakby spoko, macie taką potrzebę jakby wyszalenia się w taki sposób, nie ma kłopotu, możemy ją gdzieś tam zaadresować.
Czym jest dla was niedziela, dla waszej rodziny? Jaki to jest czas?
Dla mnie przede wszystkim to jest taki czas, kiedy faktycznie staram się nie pracować z jednej strony, z drugiej strony zadbać o te relacje z dzieciakami. Nie ma czegoś takiego, że tam jakieś inne rzeczy musimy nadgonić, często domowe, bo wiecie, jakby zrobić tak.
To było wygodne, nie? Wreszcie dzień wolny, wreszcie można coś zrobić, taką nawet ściankę wspinaczkową.
Budżet, nie wiem, wpisać paragony, ogarnąć jakieś takie zaległości domowe, coś tam właśnie przybić, przywiercić, przykręcić i to zdaje się takim dobrym czasem na to, nie? Z drugiej strony też widzimy, jak bardzo potrzebujemy takiego pobycia razem na spokojnie, nie? Bo znowu, pomimo tego, że mówię o tym, że się staram włączać wtedy, kiedy gdzieś tam właśnie wracamy po pracy do domu, to mimo wszystko, wiecie, jak jakby wracam gdzieś tam już pod wieczór, no to ile czasu jakby pobędę, tak? To jest jakby siadam do stołu, jem kolację, jakby jest mycie i modlitwa i spać, i to jest wszystko, nie? Tak więc ta niedziela rzeczywiście jest takim momentem jednym, jedynym, gdzie na spokojnie można po prostu pobyć w takiej, nie jakby w takim pośpiechu, biegu, żeby kolejne punkty dnia zrealizować, tylko po prostu pobyć ze sobą.
Czy jest coś wyjątkowego w tym waszym świętowaniu generalnie, w celebrowaniu różnych okazji?
Wiesz co, myślę, że tak. Myślę, że takim elementem, który <laughs> można powiedzieć, że odróżnia nas od takiej, nie wiem, statystycznej w cudzysłowie rodziny, jest to, że na naszym stole nie ma alkoholu. I to jest taki element, który faktycznie, zwłaszcza jakby w naszym kraju, który jakby ma taką tradycję jakby świętowania przy alkoholu, rzeczywiście odróżnia nas od takiej standardowej jakby rodziny Kowalskich. A skąd taki pomysł? Bardzo jakby wyraźnie widzimy, ile nam to daje, nam jako rodzinie. Ja jakby nie wyrosłem ani Agnieszka w takim domu, gdzie jakby był jakiś, wiecie, problem alkoholowy czy cokolwiek w tym stylu, więc jakby to nie o to chodzi, że teraz jakby negujemy ten alkohol. To jest jakby nasza decyzja, że rezygnujemy z czegoś, co jest jakby normalne jakby i jakby nie mamy jakiegoś tam negatywnego nastawienia do tego alkoholu, ale widzimy jakby wiele różnych płaszczyzn, gdzie możemy być skupieni na czymś zupełnie innym niż ta nasza rodzina. Jedną z takich płaszczyzn, które na samym początku widzieliśmy, to właśnie był alkohol, nie? Gdzie gdzieś tam możemy się koncentrować wokół niego. Ale też widzimy wiele innych płaszczyzn. Pracoholizm może być też takim elementem, który tą rodzinę rozwala.
Dla nas abstynencja jest takim miejscem przypominającym, kto i co jest najważniejsze. Najważniejsze jest Pan Bóg i rodzina.
Jak to się w ogóle stało, kochani, że trafiliście do kampanii Nierozerwalni?
Jakieś ogłoszenie dostałam pewnie kiedyś i po prostu zaczęłam was obserwować na Facebooku. Gdzieś tam jakiegoś maila zbiorczego ze wspólnoty albo skądś pewnie tak. Wzięliśmy udział nawet w jakimś konkursie i zdobyliśmy jakieś nawet nagrody.
Wygraliśmy taki fartuszek, który można było porysować, to dzieci miały z tego radochę.
Pokolorować radochę. Myślimy, że ta nasza rodzina jest w jakiś sposób wyjątkowa i mamy duże też szczęście.
Jak każda inna rodzina.
Tak, jak każda inna, ale że no, rodziny mogą nawzajem się sobą dzielić. O, w takim sensie wyjątkowa, tak? I że my mamy się czym dzielić i możemy też otrzymać od innych rodzin. I dlatego gdzieś tam właśnie czasem staram się coś tam napisać i się włączyć.
Bardzo dziękujemy, że my również mogliśmy posłuchać tego dzielenia i się ubogacić, bo myślę, że właśnie o to chodzi w znajdowaniu przepisu na rodzinę. Bardzo nam było miło.
Dziękujemy Wam pięknie.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki wielkie, dzięki wielkie.
Dziękujemy, kochani, że byliście z nami.
To było bardzo inspirujące spotkanie.
Utwierdziliśmy się w przekonaniu, że każda z rodzin jest wyjątkowa i pewnie gdybyśmy przyjechali do Waszych domów, również znaleźlibyśmy wyjątkowy przepis.
Cóż, kto wie, może kiedyś się to stanie.
<laughs> Pamiętajcie, kochani, o hashtagu nierozerwalni, niezmiennie. Śledźcie nasze media społecznościowe.
Subskrybujcie kanał, oglądajcie inne filmy i do zobaczenia.
I do zobaczenia.